Witam Was, jestem RIDDICKmINECRAFT, a to jest już czwarty odcinek z naszej serii Let's Play Minecraft. No, tym razem trafiłem. Więc czy będzie się ten dzień różnił jakoś? Nie pamiętam, czy już to mówiłem, ale straciliśmy wcześniej wszystkie itemy. No i teraz no, prawie że z niczym zaczynamy. Ja mam dwa mięska, dwie skóry, dwie kości i dwie strzały, a ty? Ile masz? I co? Już nie pamiętam. Tak, postaramy się. Ha, i ja polecam użytkownika na YouTubie Konserwant 248 i oczywiście mnie. Ile masz życia? Dobra. Chwilę, ja sobie zjem dwa. Aha, dobra, to ja... Dobra, nie będę teraz ja. No nie tak zaraz. Czekaj, musimy narzędzia sobie zrobić, bo wiesz, już nie mamy drewna w ogóle. Czekaj, może jakoś tutaj zrobimy sobie w chacie skrzynię i w ogóle. I wybaczcie, że konserwant nic nie mówi, ponieważ zepsuł mu się. No niezły wybór. Chwila. Co? No właśnie. Kabel od mikrofonu jest zniszczony i teraz. Chyba tyle wystarczy. Ja stawię workbencha w chacie. Kilo. Trzymaj siekierkę. Siekierka lepsza. O. No dobra. Masz tam z tyłu chyba. Kilof mam.
No dobra, poczekaj. To jeszcze daj mi troszkę drewna. No. To się stało. Dobra. No. To było dobre. No robię, robię. Czy ty zrobisz? Już sobie. Dobra. Czekaj chwilę, jeszcze skrzynię zrobię. Żebyśmy nie stracili tych wszystkich itemów, wiesz. O ja nie wykryto mikrofon, przecież cały czas gadam i co. Ups, trochę nie w tą stronę jest, ale trudno. Tylko to, co najpotrzebniejsze. A, węgiel by się przydał na pochodnie. No dobra. No, 5 minut już nagrywamy, więc no. No, tylko tych pochodni głupich nie mamy. Chwila, mam lagi. A co ty masz zamiar teraz zrobić? Kobla po prostu uzbierać? Która? O. Dobra. Dobra, wykopuj ten węgiel, a ja tutaj stoję na czatach.
Już? Jeszcze na suficie. Dobra. A, już lecę. Musimy mieć... Kurczę, nie widzę wyjścia. Aha, tutaj. A tutaj. Już idę, idę. Słońce jest... Czy tam jest zachód? Tak. No niestety. O. W ogóle ja się popatrzyłem. Gdzieś tam. O, super. Ale później je wykupiemy, bo wiesz, no jeszcze nie mamy kamiennego kilofa, to wiesz. Już idę. Dobra. Daj mi trochę węgla. Na razie robimy pełno pochodni. Tyle, ile starczy. Dobra, czyli robię... Ups, wyrzuciłem swój kilof. No, czekaj chwilę. Postawię dopiero jedną. Oj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Co? Aha. No racja, ale... A, dobra. No. Dobra. Ja? No, to chciałem zrobić. A. A, to nic nie... A. Ja ten już popylił. Gdzie jesteś?
I już trochę ciemno się robi. Wiesz? Słonko zachodzi. Dobra. Czyli jemy chili. Dobra. Oj. No. O! Zombiak! Gdzie ty jesteś? Jeśli można wiedzieć. Ups, nie, nie tak to miało wyglądać. Ja to. A ty tutaj ten węgiel wykupisz. A ja tutaj się bawię z zombiakiem. Siema. Ja nie mogę go bić. Coś mam lagi znowu. O, co? Nie bądź taki szybki. Ej! To nie tak miało być. Masz jakiś gravel? Idę. Woda. I żelazo. Wiesz, że już 12 minut jest? Dlatego będziemy musieli chyba kończyć to. O, to już tutaj. No dobra. Czyli my się żegnamy. Przepraszam, że do was nie mówiłem. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie dokładnie za chwilę. Cześć!